Witam Was, siódma klaso, moja grzeczna, ukochana klaso. Słuchajcie, musimy powtórzyć dział Rolnictwo i Przemysł Polski. Jest tego trochę, więc dlatego <clears throat> proszę Was o powolne powtarzanie. Pamiętajcie, warunki rozwoju rolnictwa, czyli przyrodnicze i pozaprzyrodnicze. Następnie <clears throat> przechodzicie do produkcji roślinnej. Tu nie mylcie zbóż, że to zboża, bo tam wyróżniamy pszenicę, żyto, pszenżyto, jęczmień, owies. To trzeba wiedzieć. Trzeba wiedzieć, co to są rośliny przemysłowe. Następnie przechodzimy do produkcji zwierzęcej. <clears throat> Tu też zwróćcie uwagę na bydło, że mleczne, mięsne, trzoda chlewna. Przypominam Wam, że trzoda chlewna to są świnki. Żebyście to wiedzieli, bo nie wszyscy zawsze o tym wiecie. <clears throat> Następnie zmiany w przemyśle. No i tutaj zaczyna się restrukturyzacja przemysłu, sprywatyzowanie, o czym rozmawialiśmy, ten ważny rok 1989. Pamiętajcie o tym. Musicie wiedzieć, co teraz głównie eksportujemy, z czego słyniemy, to jest też ważne. Następnie energetyka. To już opracowywaliście sami, pamiętacie surowce odnawialne i nieodnawialne? To jest bardzo ważne. Bardzo ważne, żeby wiedzieć, czym one się różnią od siebie, że te się wyczerpią, nieodnawialne się nie wyczerpią. I tutaj macie mapkę na stronie 139, macie podzielone, jakie są elektrownie w Polsce. Że mamy elektrownie opalane węglem kamiennym, brunatnym, gazem ziemnym i olejem opałowym. Mamy elektrownie wodne i wiatrowe. Proszę tej mapce też się dobrze przyjrzeć. Jak napisaliście mi niektórzy tam odpowiedź na dwa pytania, które Wam zadałam, no niestety te pytania są od takie sobie, troszkę po łebkach. Mamy energię jądrową, wiatrową, słoneczną, geotermalną. To też musicie wiedzieć, o co chodzi. I ostatni dział to jest gospodarka morska. <clears throat> Macie mapkę portów, macie wytłumaczone, co to jest terminal. To należy wiedzieć. Wiedzieć o tym, że obecnie w przemyśle stoczniowym ważną rolę odgrywają stocznie jachtowe, bo odznaczają się wysoką jakością, ciekawym wzornictwem i 95% łodzi jest sprzedawana za granicę, te, które produkujemy. To trzeba wiedzieć. Następnie tu macie podsumowanie działu. Wiecie, to jest takie podsumowanie, no to co najważniejsze. I teraz mam do Was wielką prośbę. Na stronie 146 macie, sprawdźcie. I proszę wykonać w zeszycie te wszystkie polecenia i to mi przesyłacie.
Możecie to sobie skserować, zrobić zdjęcie, przesyłacie mi to, jak w zeszycie zrobiliście, jak odpowiedzieliście na te pytania. Słuchajcie, nieważna jest tutaj ta ilość punktów, dostateczny, niedostateczny, to nie ma znaczenia, ja sobie i tak będę oceniała po swojemu, wiecie, że zawsze tak robię. I to jest na tyle, oceniać, robicie to i dzisiaj jest środa, więc to robicie nie na jutro, tylko na następną środę i powtarzacie cały ten dział. Jutro nie będę Wam nic dodatkowo zadawała, ze względu na to, że chcę, żebyście się tego działu nauczyli i potem Wam prześlę test do tego działu. Mój test. Bardzo Was proszę, żebyście to, nie że jak się jutro nie odzywam, nie zadaję, to nic nie macie do roboty. Macie powtórzyć cały ten dział. Uwielbiam Was, pa, do widzenia.